You keep mentioning my name, we don't like what you. I don't give a fuck. Y'all can suck my dick. I'm making pesetas while they talking, talking shit. Now I don't give a fuck. Don't waste my time for this.
Yo, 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 siemaneczko ludziska, z tej strony Miksztyn. W tym odcineczku wam pokażę, jak zrobić oto ten strój kolosa. Jest to bardzo prosty sposób. Tylko trzeba mieć do tego maskę świąteczną. A jak ktoś nie ma maski świątecznej, to w następnym odcineczku pokażę, jak to się robi. Też uwaga na wstępie, żeby jak ktoś już ma tą maskę świąteczną i chce zrobić ten strój kolosa, to najlepiej przepisać jakoś tam stroje z joggersami, bo joggery się usuną. Już tutaj mówię na wstępie. I jeżeli byś zasubował mój kanał tutaj w tym miejscu, bym bardzo się cieszył, ponieważ do pięciuset subów zostało bardzo mało. Bym był za, bym był wdzięczny za każdego suba, który byś albo byś, albo no, albo gdyby ktoś zostawił suba po prostu. Dobra, ale pierwszym sposobem, żeby mieć ten strój właśnie kolosa, musimy wejść w topy. I schodzimy tutaj na dół i dajemy na... Musimy dać, tu mówię, musimy wejść w topy wyścigowe i musimy kupić motocrossowy Extreme, to jest czternasty na siedemnasty numerek i musimy tutaj dać zapisane, kupione i musimy zapisa-, zapisać ten strój, edytować. Musimy po prostu go zapisać. Jak już mamy go tutaj zapisanego, to przechodzimy na zmianę postaci. Jak widzicie, tutaj już mam postać. Musimy mieć drugą postać, babkę, jeżeli chcemy to robić. Jeżeli chcemy mieć strój kolosa na facecie, to musimy to zrobić na babce, a jeżeli chcemy mieć na babce, to musimy mieć na facecie. Jest to taka odmiana lub zamiana postaci albo roli. Jest to właśnie Takie nietypowe. Też zachęcam właśnie też do zasubskrybowania kanału i zalajkowania. I się widzimy po zalogowaniu. Jak już mnie odrodziło, to jesteśmy już tutaj w sklepie i wchodzimy tutaj w topy i musimy znaleźć zakładkę wpuszczone koszulki. One są, z tego co pamiętam, u góry. Puszczone koszulki i musimy wejść na czarną z podwin-, z podwiniętymi rękawami. Musimy ją tutaj założyć. Następnym jest, spodnie są następne i musimy dać spodnie jeansowe, stalowe jeansowe pumpy. Jest to kreacja dziewięć na siedemdziesiąt. Potem wychodzimy i wchodzimy tutaj na kamizelki motocyklowe. Wchodzimy na łatana zaszywana kamizelka, jest to numer czterdzieści dziewięć na siedemdziesiąt siedem. Zakładamy. I musicie jeszcze widzieć, widzicie tutaj mieć rękawiczki i do tego buty. To wchodzicie w buty, wchodzicie w trampki i to muszą być różowe zwykłe za kostkę, jest to dwa na osiemnaście, na osiemnaście. Musimy też je założyć. I najważniejsze do tego sposobu są te rękawiczki takie leśne, jak widzicie w moro. To wchodzimy tutaj przy lady, obok lady, sorry, i wchodzimy na rękawice. Są to rękawice jasne, leśne, taktyczne. Jest to numer cztery na pięćdziesiąt cztery. I to jest właśnie tyle. E, stroju nie musimy zapisywać, ale jak ktoś chce, to może go zapisać, bo jakby się nie udał, to ma w zapasie. I teraz wchodzimy tutaj w maski świąteczne Może być maska obojętna. Najlepiej, żeby była taka, o taka z Krampusem, albo taka skarpeta. Ja sobie wziąłem taką skarpetę, bo skarpeta w tym będzie lepiej wyglądać. I teraz jak mamy jakieś auto, to musimy się udać do próby czasowej. Więc widzimy się przy próbie czasowej. Jak już jesteśmy tutaj przy próbie czasowej, widzicie, to musimy wjechać w tą próbę czasową samochodem i musimy rozpocząć. I wchodzimy w online, zmiana postaci i zmieniamy postać. I <clears throat> widzicie, jak mnie odrodziło w stroju kolosa. Widzicie, jak się świeci na żółto fajnie. Zajebisty kolor, zielono, żółty kolor. Zielone spodnie do tego. Strój jest po prostu mega ładny i do tego mega prosty. Więc też jak wam się spodobał ten filmik, to możecie też zasubskrybować kanał i zalajkować i napisać w komentarzu, czy chcielibyście kolejny taki strój albo jakiś inny. Więc ja się z wami żegnam, do następnego filmiku. Siema.